Agencie Hugo, słuchaj uważnie. Słaby punkt Worldtoastera 4000 znajduje się pod jego stopami. Mądrze używaj broni.
Dam z siebie wszystko. Dobra, Geekdorph, Worldtoaster 4000 jest duży, ale ja jestem wielki.
Jestem niezwyciężony. Roboty są przyszłością. Poczuj moc Toastera.
Idę po ciebie.
Słuchaj, nasi tajni agenci odkryli kolejną słabość Worldtoastera 4000. Celuj w jego klatkę piersiową. A jeśli to się nie uda, uaktywnij tarczę deskolotki, żeby zmaksymalizować uszkodzenia.
To jakiś podstęp. Geekdorph, zaraz poczujesz prawdziwą moc mojej deskolotki.
Geekdorph zawsze zwycięża. Roboty.
Upewnij się, że tarcza jest aktywna.
Wstrząsające doświadczenie. Za Aquapolis! Szybciej! Jeszcze!
Roboty są przyszłością. Geekdorph zawsze zwycięża. Geekdorph zawsze zwycięża.
Ale z ciebie fajtłapa! Szybciej!
Wstrząsające, wielce wstrząsające. Koniec z miłym trolem.
Poczuj moc Toastera. Jestem niezwyciężony. Nie!
Bardzo.
Agencie Hugo, Worldtoaster 4000 został pokonany. A teraz pośpiesz się. Strzelaj do Geekdorpha, żeby nie uciekł. Pamiętaj, chcemy go żywego.
Teraz trochę polatamy. Nie ukryjesz się przede mną, Geekdorph. Skończyła mi się amunicja. Jeszcze!